Witam, nazywam się Krzysztof Szymański i już prawie 8 lat zajmuję się doradztwem finansowym i pomaganiem ludziom w dobraniu odpowiednich rozwiązań finansowych. Czyli jeżeli stworzysz własne kryteria i powiesz mi, co dla Ciebie jest najważniejsze w ofercie bankowej, ja w oparciu o to przygotuję dla Ciebie taką ofertę, która będzie Ci pasować. Rozwiązania dla klientów indywidualnych to kredyty hipoteczne, kredyty gotówkowe oraz kredyty konsolidacyjne. Zapoznaj się koniecznie z opiniami moich klientów, przez co nabierzesz pewności, że spotkanie ze mną może okazać się dla Ciebie korzystne. Jeżeli znasz już swoje potrzeby i wiesz dokładnie, czego chcesz, skontaktuj się ze mną, a ja dobiorę dla Ciebie ofertę taką, jakiej oczekujesz.